Być z tobą, moja miła. Dzień dobry Polacy, dzień dobry rodacy, dzień dobry Polsko, witajcie pięknie, kochani. Bardzo dobra wiadomość dla was wszystkich na początku, od samego początku zaczniemy. Od szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku rozporządzenie się nie zmieniło odnośnie zakrywania ust i nosa i zostaje ono jedynie przedłużane do dnia dzisiejszego. To znaczy, że to jest nielegalne. Czyli, kochani, jeszcze raz. Od maja, dwa tysiące, od maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli szóstego maja, rozporządzenie dotyczące zakrywania ust i nosa w Polsce jest nielegalne. Powtarzam, nielegalne, a jest to informacja, jaką uzyskałem dosłownie pięć minut temu od mojego wspaniałego radcy prawnego, przed którym chylę copkę i wyście równie powinni chylić, czyli przed radcą prawnym Anna Kubala. A teraz jedziemy dalej, kochani, jedziemy dalej. Czymś was bardzo zaskoczę, może już słyszeliście, jeżeli nie, to pamiętajcie i niech ta informacja idzie w cały świat jeszcze dalej. Posłowie PiS, pozwoliłem sobie napisać wszystko na kartce, żebym czegoś ich nie przekręcił. Posłowie PiS, czyli Prawa i Sprawiedliwości, niemal jednogłośnie odpowiedzieli na Komisji Zdrowia przeciwko, uwaga, obowiązku szpeceń wśród posłów oraz senatorów. To znaczy się, że ty masz się inkubować, twoje dzieci mają być inkubowane, nauczyciele mają być inkubowani, służby mundurowe, czyli policja ma być inkubowana, wojsko ma być inkubowane, zwykły Kowalski, taki jak tego słucha teraz, ma być inkubowany, taki Kowalski jak ja też ma być zainkubowany, a poseł PiS oraz poseł każdy jeden, czy to senator, czy PiS, nie musi być inkubowany, dlatego że jednogłośnie odrzucili nakaz obowiązku szpeceń wśród posłów i senatorów. No i co na to, Kowalski? Chcesz mi powiedzieć, że oni jako ludzie, którzy mają większą styczność z ludźmi niż ty, bo mieszkasz na wsi, na zadupiu, że przepraszam sobie powiedzieć, gdzie święta krowa raz do roku dochodzi, masz obowiązek się zainkubowania, a oni mają prawo wyboru i powiedzieć, nie, ja nie chcę, ale ty już musisz. To nie idzie zgodnie wszystko z literą prawa, oni tam naprawdę mają w głowach poprzewracane. Ale jeszcze wam coś ich powiem, kochani, bardzo ważnego i tutaj to bardzo dobra wiadomość jest i, i tą wiadomość proszę pamiętajcie i przekazujcie ją wszystkim, babciom, dziadkom, wnukom, wnuczkom, chrzestnym, chrześniakom, z rodzinie, mamie, tacie, wszystkim mówcie, bo to jest bardzo ważne. Poseł PiS oświadczył, uwaga, że nie ma w Polsce obowiązku szpecenia nikogo. Czyli jeżeli decydujesz się na szpecenie, bierzesz pełną odpowiedzialność za siebie, ponieważ producent się zrzeka odpowiedzialności. Jak sami wiemy, dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i na koniec tego roku mają być wyniki badań.
I jeżeli coś ci się stanie, albo lewa ręka ci urośnie druga, albo e, będziesz to źle znosił, czy wyjdą ci jakieś odczyny po tym, to to ty wziąłeś na siebie pełną odpowiedzialność, nie producent, nie państwo i nie lekarz. No i tak to wygląda, kochani. Ja osobiście nie jestem szpecony, nie zamierzam się szpecić. Chcę być nadal przystojny, gładki i pikny. <laughs> Ale wy też takiego obowiązku nie macie. I jeżeli jest taka sytuacja, że pracodawca was przymusza do szpecenia, bierzcie delikwenta na czerwony dywanik, najlepiej go nagrajcie ukrytą kamerką, niech to powie przed ukrytą kamerką, do tego niech wam da na piśmie, że macie obowiązek się szpecenia, bo jeżeli nie będziecie się szpecić, to wylecicie z roboty, to wtedy delikwenta ładnie do prokuratury i ładnie do odpowiedzialności karnej go pociągnijcie, bo nikt nie ma prawa wam niczego narzucać. Powtarzam, nie ma w Polsce obowiązku szpecenia nikogo, a jest to powiedziane przez posła PiS, czyli posła Prawa i Sprawiedliwości. Ale jednocześnie powiedzieli, że wszyscy mają się szpecić, a poseł PiS, i nie każdy tylko PiS, ale czy P O, czy Lewica, czy Pięćdziesiątka, czy Kukizy, czy Lewiatany, srały muchy, będzie wiosna, będzie trawka lepiej rosła, nie muszą, a ty, Kowalski, musisz. Ale pamiętajcie o jednym, nad tym wszystkim stoi Konstytucja przez wielką literę K, choć ostatnio nagraliśmy piosenkę Konstytucja lipa w rządzie się nie przyda. E, jak jest waszym zdaniem? Komentujcie i uświadamiajcie wszystkich, bo to jest bardzo ważne. Ja powtórzę na sam koniec jeszcze raz dla tych, co teraz dołączyli do transmisji na żywo, bo jestem dopiero po zakończonej rozmowie z moim fantastycznym radcą prawnym od szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przedłużone jest rozporządzenie do dnia dzisiejszego włącznie o tym, że mamy y, zakrywać usta i nos. A ja powtarzam, że jest to nielegalne według konstytucji. I to samo powiedział mi mój prawnik. Więc kochani, jeżeli decydujecie się na inkubację, róbcie to, ale nie wymagajcie od nas, żebyśmy my to robili. Ja zawsze mówię, że każdy ma prawo pełne decydować o sobie. Chcesz chodzić w namordniku? Noś namordnik, ale nie wymagaj, żebym ja go nosił. Ja nie mam nic przeciwko, żebyś ty go nosił. Chcesz się szpecić? To się szpeć. Chcesz się inkubować, to się inkubuj, ale ja tego od ciebie nie wymagam i ty tego ode mnie nie wymagaj. Moja sprawa, czy ja się będę inkubował, tak jak i twoja sprawa, czy będziesz ty się inkubować. I powtórzę raz jeszcze, posłowie Prawa i Sprawiedliwości niemal jednogłośnie opowiedzieli się na Komisji Zdrowia przeciwko obowiązku szpeceń wśród posłów i senatorów. Także kochani, oni inne płuca mają, bo wy musicie mieć gorsze. Skoro oni mają styczność z dużą ilością ludzi, a ty mieszkasz na Pogwizdowie, gdzie święty baran nie dołazi, masz obowiązek się szpeceń według Właśnie kogo? No bo oni mówią, że nie musisz, pracodawca mówi, że musisz. No i dawaj tego delikwenta, pracodawcę, który cię zmusza do obowiązków szpeceń. Zapisz mu to na piśmie i niech ręka boska tam gdzieś, kurczę, tego pracodawcę macha nad nim, żeby pamiętał, że jeżeli będziesz zobowiązywał do szpeceń ludzi, którzy u ciebie pracują i będziesz ich dyskryminował, będziesz ich przesuwał, wysyłał na bezpłatne urlopy i nie wiadomo co jeszcze, takiego delikwenta zaraz za włos, zaraz ukryta kamerka, najlepiej jeszcze na pisemku i sru z nim do prokuratury, jak zapłaci taki pracodawca sto pięćdziesiąt tysięcy zadośćuczynienia za to, że zobowiązujecie do brania w eksperymencie międzynarodowym, to się zorientuje, że nie tędy głowa. To wszystko, co miałem wam do powiedzenia w dniu dzisiejszym. Chcę, żebyście wiedzieli, kochani, że jesteśmy razem, tworzymy fantastyczny, fantastyczną grupę. Jest nas już ponad pięćdziesiąt tysięcy osób. Dziś miałem przyjemność rozmawiać z Łukaszem, policjantem, który do mnie zadzwonił z Poznania. Chylę copkę, cieszę się bardzo, że ten mój wyrok ci się do czegoś przyda lub też nie przyda, bo ja zostałem, z, e, zostałem uniewinniony za poruszanie się bez maseczki e, przed restauracją Hacienda w miejscowości Turek. E, Malanów, ale również i w tym Malanowie, w tej restauracji też poruszałem się bez maseczek, dlatego że ja nie będę zakrywał ust i nosa. Bóg dał mi ząbki, mam nawet wrzutnik na pięciozłotówkę po to, żebym go wam pokazywał, a nie po to, żebym go chował. Chować to można, wiecie co, trąbę, dlatego portki się wciąga. I jeżeli już decydujesz się, drogi Kowalski, nosić namordnik w ten sposób, to zastanów się, czy majty nosisz tak, że ci trąba wystaje, dobra? Bo to nie ma nic wspólnego ze zdrowiem. Dużo radości dla was wszystkich. Kochamy was, pozdrawiamy. Chorzów Łagiewnicka sto trzy. Niech się darzy. U nas nie ma segregacji i jej nie będzie, bo segreguje się ziemniaki. Na obrane, nieobrane. Zapraszamy do nas każdy piątek, sobota, balety do białego rana. Prawie jak na Wiejskiej. Trzymajcie się, niech się darzy. Cześć.